Szanowni Państwo, Białoruś, kontakty z Białorusią to nie tylko wspieranie opozycji czy na forum międzynarodowym próba współpracy, ale także opieka nad Polonią na Białorusi, bo nie możemy zapominać o ogromnej rzeszy ludzi związanych z naszym narodem pochodzenia polskiego, gdzie nasze rodziny tam do dzisiaj zamieszkują i myślę, że ten zespół także będzie w tych sprawach zabierał głos. Dziękuję.
To ja jeszcze jednym zdaniem dorzucę, że chciałbym podziękować, jednocześnie zmobilizować wszystkich tych, którzy docierają z informacją do społeczeństwa białoruskiego, a też i w drugą stronę do nas docierają informacje. One są dramatyczne. Wśród 15 osób wymienionych dzisiaj w uchwale 4 są krańcowo wyczerpane, właściwie zagrożone jest ich życie. Tym bardziej głośno musimy we wszystkich parlamentach Europy, we wszystkich społeczeństwach Europy upominać się o ich życie, o ich podstawowe prawa, ale ten głos też musi być słyszalny na Białorusi, więc będziemy wspomagać wszystkie inicjatywy, które służą budowie społeczeństwa obywatelskiego, niezależnych mediów, tego wszystkiego, co jest podstawą i warunkuje rozwój społeczny i kulturalny.